Skończyłam opowieść na Summerze, więc następny w kolejności jest Rose. Rose, Sense Dubai Rose to jest róża w sześciu odsłonach. Przepiękny dla miłośników róży zapach, absolutnie zachwycający, wypełniający całe wnętrze, ciągnący się za nami kilometrami. Polecam miłośnikom róż. Następnie jest piżmo z różą. Piżmo z różą z dodatkiem geranium, bardzo piękny zapach, świeży, ale przyprawowy i białe piżmo, które jest takie fajnie mydlane, ciepłe, miękkie, zaostrzone różą i geranium. Następny jest Rajul. Rajul, czyli mężczyzna, ale jest to tylko <laughs> nazwa handlowa, ponieważ one wszystkie są unisex, używany jest tak samo przez y, dziewczyny, kobiety, jak i przez mężczyzn. W głowie ma cytrynę, bergamotkę, ananas, bardzo świeże otwarcie. Następnie przechodzi, dochodzi tuberoza, jaśmin, ilang, ilang, fiołek i róża. I w bazie wanilia, paczula, drewno cedrowe, różane i owocowe piżmo. Fajny, lekki zapach owocowo-drzewno-piżmowy. Teraz pokazujemy Alnisę. Alnisa, czyli kobieta. Bardzo delikatny, lekki zapach. Zaczyna się czarną brzoskwinią, morelą, gruszką i zielonym jabłkiem. Następnie w sercu jest jaśmin, drewno sandałowe i mech. I w bazie piżmo, wanilia i cedr. Bardzo piękny, lekki, delikatny kobiet dla, zapach dla delikatnych kobiet. dwieście dwa, poza kolejnością mi się trafił, powinno być sto jeden, ale zacznijmy od dwieście dwa. W głowie ma bergamotkę, w sercu ruli, róże, lilie, fiołek i geranium, a w bazie fasolkę, tonkę i ambrę. Zielony, świeży, świdrujący, przepiękny zapach. I teraz sto jeden. sto jeden jest zapachem bardzo świeżym, bardzo pięknym i kobiecym. W głowie ma galbanum, ananas, cytrynę, mandarynkę i grejpfrut, w sercu jaśmin, lipę, peonię, różę i mimozę, a w bazie watę cukrową, tonkę, wetywerię, drewno cedrowe i mech dębowy. Przepiękny, kobiecy, świeży, taki trochę właśnie świdrujący zapach, ale słodki. No i mamy zapach niezwykły, perfumy Sara, prawdziwy vintage na starych olejkach, przepiękny zapach. W głowie ma bergamotkę, mandarynkę, w sercu jaśmin, tuberozę, ilang ilang, a w bazie paczulę i bursztyn.